Cześć!
Cześć!
Zapraszamy dziś Was na kolejny film z serii Mierzymy. Dziś będziemy mierzyły tatuum, wysoka versus niska. Jeżeli lubicie tego typu filmy, jeżeli lubicie przeglądy popularnych sklepów, polskich marek i sieciówek, to zapraszamy Was do subskrypcji i wciśnięcia dzwoneczka. A teraz zostańcie z nami i obejrzyjcie całość.
Zaczynamy. Mamy sobie sukieneczkę za dwieście trzydzieści osiem złotych. Ona jest wykonana w stu procentach tencelu. Tencelu. Jest ona zapinana, jest taka koszula, taka szmizjerka. Ma ona biały kolor i powiem Wam, że białe kolory lubią przebijać, natomiast ona nie przebija aż tak bardzo. Jest ona zawiązana w talii paskiem, który sami sobie możecie regulować. Uważam, że jest cudowną sukienką. Wiecie, że ja jestem bardzo wymagająca, jeśli chodzi o sukienki, a ta naprawdę stoi wysoko w tym rankingu. Bardzo fajna, ma rozcięcia, jest zapinana na guziczki, długość odpowiednia, materiał odpowiedni, no generalnie jest naprawdę wysoko oceniana przeze mnie.
A na mnie koszulka wykonana z bawełny za bodajże sto trzydzieści dziewięć złotych, ale wszystko będziecie miały podlinkowane. Kieszonką, bardzo ładna, ona tutaj ma ładnie wykończony dekolcik, nie wiem, czy to widać. I do tego spódniczka za dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Mam na sobie rozmiar M, bluzka również jest w rozmiarze M. Spódniczka, materiał z wierzchni ma z poliestru, a spodni ma z wiskozy. Także na plus, uważam, że w tą stronę lepiej. Jak widzicie, wzór jodełki, ona też u dołu jest tak jakby postrzępiona. Przy tym metrze sześćdziesięciu, no to, to jest tak siedem ósmych. Gdzieś coś takiego, chociaż pewnie miało być trzy czwarte. Bluzeczkę jak sobie wyciągnę, to, o, to wtedy wygląda tak. Czekajcie. Zamontujemy ją, żeby była ładnie. Zamiana nastąpiła. Teraz sukienka na mnie. Uważam, że jest bardzo ładna. Na mnie jest bardziej dopasowana niż na Edzie, mam wrażenie. Także rozmiar trzydzieści osiem to jest taki naprawdę y, dopasowany, więc jeżeli lubicie nieco luźniejsze, to powinnyście przy <laughs> takich gabarytach jak moje jednak wziąć sobie czterdziestkę.
Nie zapytacie, gdzie ręka, ale już Wam powiem, gdzie ręka. Ręka trzyma z tyłu sukienkę, sukienka jest za luźna, sukienka, spódnica jest za luźna na mnie. E, Natomiast jest koszulka, koszulka jest bardzo fajna, spódnica też nie jest zła. Tyle, że rozmiar musiałabym mieć mniejszy, aczkolwiek, tak jak Monia mówi, nie wiadomo, czy by przez biodra przyszła, bo niby jest gumka, ale ona jest taka słabo rozciągliwa. Natomiast zestaw cały. Tak.
Teraz mamy spódniczki. Ja mam za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, rozmiar trzydzieści osiem, sto procent lnu. Jest to spódniczka taka do kolan, bardzo fajna, bardzo fajny materiał, len nie gryzie, ten len akurat nie gryzie. Rozmiar uważam, że jest odpowiedni, chociaż powiecie, troszkę tutaj jest luź-, luźno, ale mogę sobie ścisnąć paskiem. Ona ma rozpięcie z przodu, podobnie widzę jak Moni, ale, no, ale długość tu wszystko super. I kolor bardzo fajny, i ma kieszenie, no i bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba spódniczka.
A ja mam na sobie tak t-shirt w rozmiarze S, sto procent bawełna, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On wychodzi dopasowany, o, o co mi chodziło <laughs> i co mi odpowiada. Na sobie mam też spódniczkę w rozmiarze trzydzieści osiem za bodajże sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sprawdzam, czy ma kieszenie, ale nie ma. To jest sześćdziesiąt procent bawełny, a reszta to jest nylon i elastan. Także taki skład i ona jest taka w dotyku dosyć sztuczna. Także ta bawełna, szczerze mówiąc, jest niewyczuwalna. <laughs> Zawiązywana na troczek. Sportowa, jak widzicie, to rozcięcie z przodu. Całkiem spoko.
Także spódniczki mają bardzo fajne.
Ja bym sobie wsadziła ręce w kieszeni, nie mam kieszeni.
Zamiana. Zamiana na spódniczkę teraz u mnie beżowa. Bardzo fajna spódniczka, jedyne co bym tu dodała, kieszenie. Jest to materiał, tak faktycznie się rozciągnie, także nie musimy tupać takich, wiecie, małych troczków, chociaż pewnie to elegancko wygląda, jak się zrobi. Natomiast jest ona rozciągliwa i jest fajna. Mnie się ona bardzo podoba.
A na mnie teraz różowa lniana spódniczka. Też uważam, że jest fajna. Edzi się bardzo podobała, mi też się bardzo podoba.
Mhm.
Uważam, że jest ładnie dopasowana. Tutaj jest faktycznie trochę luzu w brzuchu, ale dzięki temu znowu tutaj nie jest zbyt opięta. A ścisnąć w pasie tam trochę zawsze można, to nie będzie źle wyglądało. Także dla mnie na plus.
Spodnie, tym razem spodnie, rozmiar trzydzieści osiem, wykonane w stu procentach z lnu, sto osiemdziesiąt złotych z przeceny, bo były spodnie z przeceny.
Tak, bo one były przecenione.
Słuchajcie, są one z pomarańcz połączone z ym, różem. Mocny kolor, mocny kolor. Troszkę drapie mnie tutaj ten len, nie wiem, przez to, że to są spodnie, może. Ale nie jest, jest to do zniesienia. Kieszenie są tutaj zaszyte, natomiast długość odpowiednia, krój odpowiedni, wygodne są. To są spodnie o średnim stanie, ale ogólnie bardzo fajne.
A ja mam na sobie coś bardziej sportowego, możemy powiedzieć, rozmiar trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt procent wiskozy, reszta to jest tam nylon z elastanem i kosztowało około dwieście złotych, bo była jakaś promocja. Także tutaj widzicie tak ciekawie krojone.
Haremki takie były chyba kiedyś, one takie były tutaj szersze, no i one to powiedzmy gdzieś tam imitują. Czy to tak dobrze wygląda, no to ocencie same. <laughs> Ja je oczywiście wyciągam tutaj <laughs> totalnie, bo jestem do tego przyzwyczajona, aczkolwiek mi się wydaje, że nie powinny być tak wysoko podciągnięte, żeby dodać im objętości po prostu z tyłu.
A one są.
Natomiast materiał jest super przyjemny, mają kieszenie, są przemilutkie. Natomiast no sam krój, no nie wiem, czy jest dobry dla mojej figury. Zamiana?
Zamiana. Mam teraz na sobie spodnie, te co miała Monia, yy, mówiła, że coś tutaj faktycznie źle leży i trochę to faktycznie źle leży. Nie wiem, materiał jest świetny, jest naprawdę genialny materiał, ale tu nie wiem, jakoś nie tak i tak
Bo to jest z jednego materiału. Wieszak w tym dobrze wyglądał, słuchajcie.
my już nie, my już nie, my już niekoniecznie, natomiast ma plus naprawdę za materiał.
<laughs> Korzystny.
Materiał jest naprawdę, naprawdę przeprzyjemny.
Na mnie, jeżeli chodzi o te spodnie, to zupełnie nie. Są za długie, układają się jakoś nie tak, czuję się w nich źle i wyglądam w nich źle. Pewnie dlatego.
Z czego mówię, słuchajcie.
<laughs> Mam na sobie również taką fajną kurtkę na lato. Kosztowała czterysta pięćdziesiąt złotych, mam rozmiar trzydzieści sześć i ona jest bodajże bawełniana, bo to jest taki materiał jak bawełna. Tak, sto procent bawełny, z ściągaczem u dołu, zapinana na zamek, taka bombereczka
Rzucająca się w oczy.
kwietna. No cóż, z tymi spodniami to może nie bardzo, ale generalnie jest fajna. Zaraz zobaczycie, jak na Edzi.
Zamiana, tadam. Jestem teraz ja w kurteczce w kwiaty. Yy, <laughs> uderzająca jest ta cena, powiem Wam. No, cena to jest po prostu nie do przejścia dla mnie.
Ale ty w tym lepiej wyglądasz niż ja.
czterysta.
Mi się wydaje, że tak bardziej do ciebie.
No i dziękuję Ci bardzo. Może przez te czarne, może przez te czarne spodnie. Słuchajcie, jakby by kosztowała jedną dziesiątą tej ceny, bym się zastanowiła, ale naprawdę czterysta złotych. No nie, nie, za droga, jak dla mnie za droga. Na mnie spódniczka za około dwieście złotych w rozmiarze trzydzieści osiem. Jest to spódniczka z nylonem i spandeksem. Powiem Wam, dziewczyny, że to jest spódniczka mm, troszkę tak szeleści. Generalnie ja się źle czuję też w tych takiego, może źle wyglądam, dlatego się źle czuję <laughs> w spódnicach. I już Wam powiem, że yy, nie wiem, troszkę za luźna, tak mi się wydaje. Tutaj jest zapinana na zamek. No. Ja ją tak spinam, a ten pasek mi tak, wiecie, ucieka i to tak później zostaje i to tak niefajnie wygląda, bo ten materiał jest jednak śliski, więc...
Mm.
A na mnie coś typowo nieletniego, ale bardzo mocno wyprzedażowego. Rozmiar S z trzystu dwudziestu dziewięciu bodajże na sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale będziecie mieć w opisie, w linkach. Nie wiem, jaki to jest materiał, bo metka nie wiem gdzie jest, chyba gdzieś tu <laughs> wysoko. Natomiast jest przemilutki, śliski, ale mięsisty. Naprawdę materiał jest świetny. Bardzo mi się on podoba i myślę, że będzie się ładnie układał i się nie będzie gniótł, także może mało jest wiskozy. Ona jest tutaj z boku wiązana, także coś takiego. Widziałam bardzo podobne kroje w Massimo Dutti. Jeśli lubicie Massimo Dutti, to zostańcie z nami na dłużej, bo będziemy na pewno jeszcze tam zamawiać, co jakiś czas tam zamawiamy i się już szykuje kolejne zamówienie, także bądźcie z nami. Wracając do sukienki, to uważam, że rozmiar trzydzieści sześć, bo to jest trzydzieści sześć S, jest dobry. Zresztą same ocencie. Uważam, że jest bardzo ładna, tylko no jest to takie iście jesienny kolor.
Albo jakieś zimne lato.
Zamiana.
Zamiana kolejna sukienka, która Monia Wam prezentowała. Bardzo przyjemny materiał, niesamowicie fajna do ciała. Natomiast wydaje mi się, że też Monia lepiej w niej wyglądała.
To ja wiem.
<laughs> Ona jest bardziej sukienkowa, mi się wydaje. No, mnie się tak wydaje. Fajna długość, fajny kolor, fajny materiał, super.
A na mnie teraz spódnica. Uważam, że rzeczywiście tutaj w pasie jest troszeczkę za dużo, mogłaby być rozmiar mniejsza, ale generalnie spoko. Także jak lubicie spódnicę maxi na lato, to będziecie zadowolone, bo materiał jest cienki i przewiewny.
I co sądzicie o naszych wyborach? Czy wpadło coś Wam w oko? Czy robicie zakupy w tatuum? My zamawiałyśmy akurat w tej chwili tatuum przez Zalando. A Wy jak zamawiacie?
Właśnie i co myślicie o tego typu mierzymy, kiedy po prostu stoimy obok siebie i mówimy <laughs> Wam od razu co i jak.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć!
Pa!